I zapraszam ostatniego referenta, pana doktora Marcina Klemeńskiego. Pan doktor jest pracownikiem naszego działu zbiorów specjalnych, a zajmuje się rękopisami. Pan doktor przedstawi nam wyimek ze swoich prac nad postacią Karola Piotrowicza, który był naszym przedwojennym dyrektorem. Tytuł referatu: Karol Piotrowicz 1901-1940 jako redaktor prac naukowych. Szkic do portretu ostatniego przedwojennego dyrektora Biblioteki PAU. Bardzo proszę.
Dobrze, dziękuję. Jak już myślę, ostatni referat, także już ten moment wreszcie tak powiem nastąpił w pewnym sensie dużą dozą niecierpliwości. Proszę Państwa, chciałem Państwu przedstawić taki skrótowy szkic do biografii Karola Piotrowicza, który, jak Pani dyrektor wspomniała, był naszym ostatnim przedwojennym dyrektorem Biblioteki PAU. Przepraszam. Już moment. Coś nie tak. Przepraszam, mały problem techniczny. A, dobra, okej, super. Tak, krótki szkic, kim był Karol Piotrowicz. Karol Piotrowicz urodził się 23 października 1901 roku w Bochni, pochodził z takiej dość dużej rodziny. Jego brat, między innymi Ludwik Piotrowicz, był później znanym profesorem historii starożytności na Uniwersytecie Jagiellońskim. Piotrowicz zaraz po ukończeniu szkoły wstąpił do Wojska Polskiego, walczył w Legionach Polskich. Później walczył na froncie lwowskim, czyli wojnie polsko-ukraińskiej, a później wojnie polsko-bolszewickiej w szeregach 31. Pułku Piechoty Strzelców Konnych. Po opuszczeniu wojska w listopadzie 1920 roku wstąpił na Uniwersytet Jagielloński, gdzie na Wydziale Filozoficznym rozpoczął studia historyczne. Studia historyczne zostały zakończone obroną pracy doktorskiej w roku 1925. Napisał doktorat pod tytułem Polityka Polski wobec Śląska w latach 1439-1444, napisana pod opieką Jana Dąbrowskiego, a więc powojennego dyrektora naszej biblioteki, więc to tak się wszystko ładnie łączy. Co ciekawe, już w trakcie studiów Został zatrudniony przez Fryderyka Papi w Bibliotece Jagiellońskiej i tam pracował w różnych działach, m.in. dział akcesji i w 1931 roku zwolnił się etat dyrektora Biblioteki PAU tutaj właśnie w tym budynku, mianowicie ze względu na śmierć dyrektora Władysława Barana. Został ogłoszony konkurs, na skutek tego konkursu Piotrowicz został wybrany. I to ciekawe, Piotrowicz nie zrezygnował z pracy w Bibliotece Jagiellońskiej, jednocześnie był dyrektorem Biblioteki Jagiellońskiej, przepraszam, Biblioteki PAU, jednocześnie był kierownikiem działu przybytku Biblioteki Jagiellońskiej, także umiejętnie łączył te dwa etaty, ale wtedy to nie było takie trudne, ponieważ ówczesna Biblioteka Jagiellońska znajdowała się na ulicy Świętej Anny w Collegium Maius, tam gdzie dzisiejsze Muzeum UJ, więc no daleko tutaj nie miał do pracy, także mógł w przerwie biegać do drugiej, tak można zażartować. Generalnie jako dyrektor dobrze się zapisał w historii naszej biblioteki, ponieważ doprowadził do jej rozwoju, zatrudnił wielu nowych osób, wprowadził instrukcję opracowywania rękopisów, uporządkował generalnie sprawy związane z udostępnianiem publikacji, czytelnictwem i tym podobne. Jednak niestety już w sierpniu 1939 roku został powołany do wojska w związku z mobilizacją, w związku z nadchodzącą II wojną światową. Niestety miał nieszczęście trafić w kierunek lwowski. Tamten dyrektor po 17 września trafił do niewoli sowieckiej i trafił do jednego, znaczy do obozu w Starobielsku i wiosną 1940 roku został rozstrzelany przez NKWD w więzieniu w Charkowie. Także można powiedzieć, no taka trudna historia naszego dyrektora. Generalnie Piotrowicz jako historyk zajmował się historią Śląska XV-wiecznego. To był, można powiedzieć, jego konik i był bardzo zaangażowany w liczne prace związane z napisaniem nowej polskiej historii Śląska, które były bardzo tutaj intensywnie prowadzone w Polskiej Akademii Umiejętności. Ponadto pisał wiele haseł do polskiego słownika biograficznego, 52 hasła napisał. Poza tym liczne artykuły o planach rewindykacji Śląska przez Polskę, o tragicznej śmierci księcia opolskiego Mikołaja II. Wiemy też, że wiele prac było niedokończonych. Planował nową genealogię Piastów Śląskich, nowy kodeks dyplomatyczny dokumentów śląskich. Niestety te materiały przepadły no, na skutek działań tutaj, można powiedzieć, wojennych. Część materiałów została zniszczona przez rodzinę, no bo Niemcy tutaj w 1939 roku poszukiwali osób, naukowców związanych z opracowywaniem historii Śląska. Generalnie doświadczenie naukowe, jak i również fakt pracy w bibliotekach sprawił, że był Piotrowicz zapraszany do prac redakcyjnych. Wiemy przynajmniej o dwóch pracach, przy których brał udział.
Przy księdze pamiątkowej ku czci Wacława Tobieckiego, to jest ten profesor po prawej stronie w okularach, znaczy ten skrajnej. No a w 1938 roku brał udział w pracach redakcyjnych ku czci Stanisława Kutrzeby, który był tutaj sekretarzem generalnym Polskiej Akademii Umiejętności. To ciekawe, gdyby nie to, że zachowały się materiały w naszych biurach, to byśmy nie wiedzieli, że Piotrowicz brał udział w tych pracach redakcyjnych, ponieważ w książkach nie ma żadnej informacji. Nie ma tam po prostu informacji o redaktorze. Te materiały trafiły do nas w 1976 roku do naszego zbioru rękopisów zlikwidowanego ówcześnie Zakładu Dokumentacji Historycznej PAN. I najstarsza to jest właśnie księga pamiątkowa ku czci profesora doktora Wacława Tobieckiego. Tobiecki to był tutaj taki nowożytnik, zasłynął trochę dużą kontrowersją, ponieważ nie był zwolennikiem teorii, że to dzięki Piłsudskiemu Bitwa Warszawska w 1920 roku została wygrana. W związku z tym był trochę tekowany przez środowiska sanacyjne, ale w każdym razie w latach 1929-33 trwały prace w związku z publikacją tej księgi. Miała być ta wydana z okazji 35-lecia pracy naukowej oraz 25-lecia pracy Tobieckiego na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zachowała się bardzo obfita korespondencja. Wiemy z tej korespondencji, że w ramach tych prac był zorganizowany komitet w składzie znanych historyków przedwojennych Oskar Halecki, Kazimierz Piwarski, Kazimierz Lepszy oraz właśnie Karol Piotrowicz. Jednak główny ciężar prac padł na barki młodego Piotrowicza. Piotrowicz był zaangażowany w korespondencję, pisał do różnych naukowców z prośbą o przysłanie artykułu swojego, zbierał fundusze na wydanie księgi, proponował subskrypcję, a więc kto przesłał ofiarę, no to już miał zagwarantowane w przyszłości przysłanie wydrukowanej księgi. Zbierał różne prace. Niestety kilku historyków mu odmówiło przysłania pracy, między innymi Oswald Balder, który z wielkim żalem nie nadesłał artykułu, gdyż w tym samym czasie był zobowiązany do przygotowania prac do trzech innych ksiąg pamiątkowych. No to z kolei tutaj właśnie Marian Gumowski z Poznania przysłał swój artykuł o pieczęciach śląskich i to ciekawe, nie wykazał się cierpliwością, ponieważ później poprosił o zwrot tego artykułu, który później się pojawił w innej publikacji. No i z kolei tutaj też nie przysłali swoich prac Kazimierz Tyszkowski, Kazimierz Dobrowolski, odmówili też Józef Władysław Jakubowski oraz Józef Widajewicz. Ostatecznie swoje artykuły przysłało 9 historyków, czyli Oskar Halecki, Karol Piotrowicz, który przygotował właśnie bibliografię Tobieckiego, Henryk Barycz, Stanisław Wodniak, Władysław Czapiński, Wanda Dobrowolska, Kazimierz Lepszy, Kazimierz Piwarski, Adam Strzelecki oraz Mieczysław Weryński, a więc generalnie historycy związani z badaniami epoki nowożytnej i XIX wieku. To ciekawe, Piotrowicz nie tylko zbierał pieniądze, ale również szukał ofert na korzystne wydanie księgi. I zachowały się jakby pisma drukarni, które jakby przysłały swoje oferty wydawnicze. I tutaj właśnie między innymi oferta drukarni Gablankowskiego, która się znajdowała całkiem niedaleko, na ulicy Sławkowskiej, można powiedzieć od strony rynku, na ulicy Sławkowskiej już 6, tak. 6. Oferował, że na wydanie arkusza w tym czasie nie liczono według znaków wydawniczych, tylko według stron. Arkusz 16 stron w nakładzie 600 egzemplarzy był oferowany w cenie 193 zł. Z kolei drukarnia Pawła Mitręgi z Cieszyna to na arkusz oferował 141 zł. Z kolei drukarnia Dziedzictwa Błogosławionego Jana Sarkandra w Cieszynie oferowała na arkusz 132 zł. No i jak to bywa, najtańsza oferta wygrała, w związku z tym drukarnia Dziedzictwa później była zaangażowana w drukowanie tejże pracy. Wiemy, że wyszło 500 egzemplarzy tej księgi, jednak to ciekawe, dodatkowo zaangażowana była również Drukarnia Narodowa w Krakowie, która jakby osobno drukowała fotografię do księgi pamiątkowej. Z kolei odrębnie zamówiono tutaj tą zdjęcia tych różnych zakładów rachunku, odrębnie też zakład galanteryjno-introligatorski Piotra Grzywy sprzedała skórę do oprawy księgi. Z kolei drukarnia Jagiellońska w Krakowie dostała zamówienie na drukowanie 200 zaproszeń na uroczystości jubileuszu profesora Tobieckiego. Piotrowicz zmagał się jako redaktor z licznymi problemami technicznymi. Tak, w jednym listu jest napisane: wobec przerwania rozmowy telefonicznej ze strony poczty pozwalamy Tobie prosić uprzejmie o korektę. Także nie widać, że problemy techniczne jednak sprawiały, że tradycyjna korespondencja była bardzo potrzebna. Innym kłopotem była, no kłopotem to tak można powiedzieć, naturalną problemem była również niespodziewane wydarzenia losowe, jak wspomniana w liście 19 lipca 1932 roku nagła śmierć Detera. I w związku z tym pojawił się problem, że nowy skład będzie opóźniony, ponieważ nowy zatrudniony Deter nie jest tak sprawny jak poprzedni dyrektor, który zmarł. To ciekawe, później ta księga była publikowana etapami. Najpierw były artykuły poszczególne drukowane, wysyłane do historyków, oni dokonywali swojej korekty, odsyłali do wydawnictwa, oni jeszcze raz poprawiali, wysyłali drugą korektę i z powrotem ostatecznie wydawnictwo drukowało. I w końcu, znaczy można powiedzieć, że Piotrowicz był zadowolony z tej współpracy z drukarnią Dziedzictwa w Cieszynie, ponieważ potem zaczął polecać jej usługi, między innymi historykowi, generałowi Marianowi Kukielowi, dość znanej postaci, można powiedzieć, dwudziestolecia międzywojennego. Ostatecznie wiemy, że drukarnia Dziedzictwa wyceniła swoje prace na sumę 3253 zł. To jest dość sporą sumą. I to ciekawe, uroczystość nadania księgi pamiątkowej odbyła się w 1933 roku, jednak z rachunków, które się zachowały, wynika, że wpłaty należności na wydanie książki ciągnęły się aż do lipca 1934 roku. Trudno powiedzieć, czym były związane te problemy finansowe, czy problemy z zebraniem pieniędzy, czy no jednak to byłoby trochę dziwne, ponieważ zachowały się rękopiśmienne notatki Piotrowicza, którym notował każdy wkład finansowy. Około 100 osób ofiarowało pieniążki na wydanie tej książki. To dość konkretne sumy. W związku z tym no, trudno mi tutaj na podstawie tych zachowanych dokumentów twierdzić, czym było to związane. Później oczywiście księgarnie odbierały księgi do sprzedaży, między innymi księgarnia Nauka i Sztuka na Podwalu 6, to dzisiejsza główna księgarnia naukowa, która potwierdziła odbiór 100 egzemplarzy do sprzedaży i oczywiście też księgę pokwitowała również księgarnia Gebethnera i Wolfa, która miała swój skład przy rynku głównym 23 w Krakowie. No i oczywiście zachowały się listy, którym Piotrowicz jakby rozsyłał w imieniu komitetu do różnych organizacji naukowych, do Towarzystwa Naukowego we Lwowie, do Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk w Poznaniu i tak dalej. Także już zajmował się też późniejszym etapem rozsyłania księg. Jeżeli chodzi o studia historyczne ku czci Stanisława Kutrzeby, no to tu można powiedzieć, że to była trochę większa impreza niż w przypadku Tobieckiego, ponieważ Kutrzeba to była postać w Krakowie ciesząca się ogromnym autorytetem, sekretarz generalny Polskiej Akademii Umiejętności. W związku z tym no, jakby łatwiej było Piotrowiczowi też zebrać pieniądze i przygotować jakby te tomy. Zapomniałem wcześniej wspomnieć, że ta księga ku czci Tobieckiego była planowana w dwóch tomach, jednak drugi tom nie wyszedł ze względu na śmierć Tobieckiego, a tutaj właśnie w przypadku księgi ku czci Stanisława Kutrzeby wyszły dwa tomy, opublikowano ponad 40 artykułów, to jest dużo.
I całkiem szybciej te prace poszły, ponieważ w latach 1937-1938, a więc tak rok praktycznie te prace trwały. Oczywiście był komitet naukowy na czele z Władysławem Konopczyńskim. Konopczyński jakby podjął inicjatywę wydania tej księgi historycznej. On jako pierwszy wysłał do zainteresowanych historyków jakby zaproszenie do przygotowania artykułów, ale na późniejszą korespondencję przekazał do Karolowi Piotrowiczowi. No i dość bogata korespondencja się zachowała, ponieważ zachowało się 70 listów od 41 nadawców. Tutaj mam na myśli same listy do Konopczyńskiego, więc tutaj od takich nadawców jak Henryk Barycz, Marian Friedberg, ksiądz Tadeusz Gremma, Tadeusz Manteuffel, no i oczywiście Halecki. Także można powiedzieć, że duże znakomitości nauki historycznej przedwojennej. I już też się zachowały listy do Piotrowicza, jednak tylko 10 listów się zachowało do Piotrowicza, ale to świetne, ponieważ pokazują trudności ówczesnego redaktora, które można powiedzieć niewiele się różnią od dzisiejszych kłopotów redaktorskich związanych z wydawaniem prac zbiorowych. Jeden Franciszek Bujak przysłał swój artykuł z prośbą o przygotowanie rękopisu do druku, zastrzegając przy tym, że w korekcie dopisze jeszcze kilkanaście zdań. No to już wiadomo, problemy techniczne kolejne. Z kolei Marian Friedberg w liście 29 marca 1938 roku pisze o wycofaniu swojego artykułu ze względu na to, cytuję, artykuł jest wyraźnie pechowy, czy prześladowany jakimś fatum. Dość, że nie mam fizycznej ani zdrowej możliwości ukończenia go. Zaczynałem go i przerywałem szereg razy i mimo woli nie mogę przełamać tego fatum. No, można powiedzieć, swoiste kłopoty związane z pisaniem artykułów nie obce, myślę, współczesnym autorom. Jednak to zaskakujące, mimo tego fatalistycznego listu, Friedberg ukończył ten artykuł, który został opublikowany w tej księdze pamiątkowej. Czyli jednak Piotrowicz musiał w jakiś sposób skutecznie zachęcić, tak, Friedberga do napisania artykułu. Z kolei Stanisław Arnold odmówił przygotowania pracy ze względu na przeprowadzkę, czyli sprawy rodzinne i liczne obowiązki w prowadzonym przez siebie ówcześnie słowniku geograficznym państwa polskiego. No i z kolei inni autorzy typu właśnie Marian Kukiel, Czesław Leśniewski, Roman Rybarski, można powiedzieć, sprawnie realizowali zadania zlecone przez redaktora. Co ciekawe, Piotrowicz bardzo skrupulatnie prowadził zapiski dotyczące prac drukarskich i korektorskich. Tego świadectwem to zachowane notatki z 1938 roku, wypełnione jego bardzo charakterystycznym, drobnym pismem. Prowadził również korespondencję z Józefem Filipowskim. Księga pamiątkowa Kutrzeby została wydana ostatecznie w drukarni Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Gdzie Filipowski ocenił koszt arkusza 16 stron w 500 egzemplarzach na 137 zł. Mianowicie w związku z tym, że ta księga pamiątkowa miała być ku czci Kutrzeby, Piotrowicz załatwił bardzo znaczne donacje, ponieważ poprosił ówczesnego wojewodę śląskiego Michała Grażyńskiego, czyli takiego jednego bardzo znanych postaci związanych z historią województwa śląskiego, który na ten cel przekazał z kasy wojewódzkiej 1000 zł, to duża suma. Z kolei Zarząd Miejski miasta Krakowa przekazał na ten cel 500 zł. No to proszę Państwa, no to jest 1500 zł, a przy całościowych kosztach druku około, no, można powiedzieć, 5000 zł to było bardzo dużo, bardzo dużo i bardzo dużo. Tylko co ciekawe, tych pieniędzy nie finansowano korekty. Za korektę musieli zapłacić autorzy. To czasami było problemem dla autorów, ponieważ te sumy były zaskakująco wysokie. Niektórzy odmawiali przyjęcia odbitek i korekty właśnie ze względu na zbyt wysokie rachunki korektorskie, które nie są w stanie ponieść z własnych kieszeni, w związku z tym, że mają niewielkie pensje i nie to aż tak zamożni. Generalnie później księga została wydana i Piotrowicz zajmował się później oczywiście dystrybucją tej księgi, wysyłał do autorów, do zainteresowanych osób. Dwa tomy kosztowały 53,50 zł. To więc, no, można powiedzieć, na tamte czasy znaczna, znaczna suma. Oprócz tego w tych materiałach dotyczących księgi Kutrzeby zachowały się notatki związane z uroczystością jubileuszową, która się właśnie miała odbyć tutaj w Akademii Umiejętności 19 i w tej sali, gdzie właśnie tutaj jesteśmy, 19 czerwca 1938 roku o godzinie 12, a po tej uroczystości miało się odbyć uroczyste śniadanie. Także tutaj jest cała taka zachowana notatka i przewidziano w tej okazji 10 mów uroczystych. No to od dyrektora, począwszy od dyrektora Uniwersytetu Jagiellońskiego, a kończywszy na Władysławie Konopczyńskim jako przedstawicielu Komitetu Jubileuszowego. Księga Kutrzeby, można powiedzieć, miała więcej szczęścia. Szybko była przygotowana. W ciągu roku wyszły dwa tomy, gromadząc artykuły ponad 40 autorów. W tym Piotrowicz wydał swój artykuł o odgonie księcia Mikołaja II Opolskiego w 1497 roku, który prawdopodobnie miał być fragmentem większej całości poświęconej właśnie historii Śląska wieku XV. No ale tak jak wspomniałem, na początku II wojny światowej te materiały prawdopodobnie zostały zniszczone przez rodzinę w obawie przed represjami niemieckimi. Kończąc, warto wspomnieć, że generalnie główny ciężar prac redakcyjnych spadł na Karola Piotrowicza z racji jego doświadczeń bibliotekarskich i umiejętności, myślę, organizacji finansowych. No i Zajmował się generalnie typową pracą redaktorską. Zbierał artykuły, upominał spóźnionych autorów o ich prędkie nadsyłanie, przygotowywał rękopisy do korekty oraz druku, zajmował się również kwestiami wydawniczymi, szukał korzystnych ofert drukarni krakowskich i cieszyńskich, zaś po ukończeniu korekty zajmował się ich akceptacją przez autorów oraz generalnie finalizował druk i zajmował się sprawami finansowymi i później dystrybucją publikacji. Dzięki tej skrupulatności Piotrowicza zachowały się materiały i dzięki temu możemy tutaj właśnie w tych czasach obecnie, dzięki tym zachowanym rękopisom i rachunkom i listom twierdzić, że Karol Piotrowicz w znacznym stopniu był związany z przygotowaniem tych prac do druku, czego niestety w samych księgach nie to jakby nie jest wspomniane, że Piotrowicz był w to zaangażowany. Z tego względu, że tam w tych księgach nie jest napisany cały wykaz, tylko po prostu komitet uroczystości, komitet redakcyjny. To jest taka, można powiedzieć, niewielki przyczynek do, myślę, ciekawej działalności Karola Piotrowicza, która niestety została tak tragicznie przerwana wiosną 1940 roku. Dziękuję Państwu za uwagę.